Które rozwiązanie Wam się bardziej podoba? Takie paski LEDowe czy nowe rozwiązanie z ekranikiem mini L E D, które znajdziemy w nowym Nothing Phone trzy? Oczywiście możemy sobie go też dostosować. W interfejsie tutaj wchodzimy w opcje i możemy sobie zmienić jasność ekranika, możemy go wyłączyć. Mamy też różnego rodzaju zabawki, od zegara po nawet jakąś zabawę w butelkę. O, tutaj sobie klikamy i wszystkie te zabawki są dostępne. Oczywiście te, które sobie włączymy, tu jest zegar. No i zabawa nawet butelkę. Powiedzcie mi, kiedy ostatnio w butelkę graliście? Jak nie, to macie okazję. Dalej możemy sobie tutaj też wejść w opcję limit czasu, zawsze włączone zabawki. Możemy sobie też wyłączyć je po prostu. I idąc dalej, mamy też oczywiście dzwonki, tak jak było w poprzedniku, tylko wtedy nam się tutaj świeciły te diody, a tutaj będzie nam świecić ekranik. Oczywiście dzwonki klasyczne. Teraz mam wybrany, o, wygląda to tak. Możemy mieć też tylko dźwięk, bez obrazu. Dalej mamy też wybór powiadomień, też różnego rodzaju dźwięki i obrazki, animacje. Oczywiście też możemy sobie ten dźwięk wyłączyć. Swoje dźwięki możemy dodać. No i dalej mamy powiadomienia Essential, czyli te związane tutaj z, z tym przyciskiem. Nieodebrane połączenia, reguły, alerty, też możemy sobie stworzyć reguły. I dalej mamy wyciszenie na żądanie, wskaźnik głośności. Jak będziemy tutaj zwiększać głośność, o, to nam się też będzie pojawiać animacja. I dalej zostaje też harmonogram snu, czyli kiedy te wszystkie zabawki będą wyłączone. Tak to wygląda. I jak Wam się podoba ten nowy interfejs? Fajny, czy poprzedni był lepszy?